dwadzieścia cztery godziny męki pańskiej według pism Sługi Bożej Luizy Piccarrety. Modlitwa przed rozważaniem każdej godziny. O mój Panie Jezu Chryste, upadam na twarz w Twojej boskiej obecności i błagam Twoje najgoręcej kochające serce, aby zechciało mnie wprowadzić w bolesne rozważanie dwudziestu czterech godzin, w trakcie których z miłości do nas chciałeś cierpieć tak bardzo w swym uwielbionym ciele i w swej najświętszej duszy, aż po śmierć na krzyżu. Och, udziel mi pomocy, łaski, miłości, głębokiego współczucia i zrozumienia Twoich cierpień, gdy teraz rozważam godzinę piątą. A dla tych godzin, których nie mogę rozważać, ofiaruję Ci swoją wolę rozpamiętywania ich i zamierzam świadomie je rozważać w każdym czasie, który muszę poświęcić na pełnienie swoich obowiązków lub na sen. Przyjmij, o miłościwy Panie, moją pełną miłości intencję i spraw, aby było to dla pożytku mojego i innych, jak gdybym w sposób najbardziej skuteczny i święty dopełnił tego, co chcę uczynić. Tymczasem składam Ci dzięki, o mój Jezu, że za pośrednictwem modlitwy wzywasz mnie do zjednoczenia się z Tobą i aby sprawić Ci jeszcze większą radość, biorę Twoje myśli, Twój język, Twoje serce i zamierzam się nimi modlić, wtapiając całego siebie w Twoją wolę i w Twoją miłość. I wyciągając ramiona, aby Cię objąć, kładę głowę na Twoim sercu i zaczynam.
Piąta godzina. Od dziewiątej do dziesiątej w nocy. Pierwsza godzina konania w ogrodzie Getsemani. Mój cierpiący Jezu, czuję, że jestem przyciągana do tego ogrodu, jak gdyby prądem elektrycznym. Zdaję sobie sprawę, że Ty, potężny magnes mojego zranionego serca, wzywasz mnie, a ja biegnę, myśląc sobie, cóż to za urok miłości, który w sobie czuję. Ach, może mój prześladowany Jezus jest w takim stanie rozgoryczenia, że odczuwa potrzebę mojego towarzystwa. I pędzę, ależ nie. Czuję się przerażona, wchodząc do tego ogrodu. Ciemność nocy, dokuczliwe zimno, powolne poruszanie się liści, które jak smętne głosy zapowiadają ból, smutek i śmierć mojego zbolałego Jezusa. Delikatne migotanie gwiazd, które jak płaczące oczy wytężają wzrok i powtarzają echem płacz Jezusa oraz wyrzucają mi moją niewdzięczność. A ja drżę. Szukam Go po omacku i wołam do Niego: Jezu, gdzie jesteś? Wołasz mnie i się nie pokazujesz. Wołasz mnie i się ukrywasz? Wszystko budzi przerażenie i strach. Wszystko jest w głębokiej ciszy. Ale nadstawiam uszu i słyszę ciężki oddech. I tu właśnie Jezusa znajduję. Ależ jaka bolesna zmiana. To już nie słodki Jezus z wieczerzy eucharystycznej, którego twarz jaśniała olśniewającą i zachwycającą pięknością. On jest smutny i to śmiertelnym smutkiem zniekształcającym jego naturalne piękno. Jest już w agonii. A ja zaś odczuwam niepokój na samą myśl, że może już więcej nie usłyszę jego głosu, ponieważ wydaje się, że umiera.
Obejmuję zatem Jego stopy. Staję się bardziej odważna i przybliżam się do Jego ramion. Kładę rękę na Jego czole, żeby Go podtrzymać i przyciszonym głosem wołam do Niego. Jezu, Jezu! A On, poruszony moim głosem, spogląda na mnie i mówi: Córko, jesteś. Czekałem na ciebie. I to był smutek, który dokuczał mi najbardziej. Całkowite opuszczenie przez wszystkich. Czekałem na ciebie, aby cię uczynić świadkiem swojego bólu i pozwolić ci wypić razem ze mną kielich goryczy, który wkrótce mój Ojciec Niebieski przyśle mi przez anioła. Wysączmy go wspólnie, bo nie będzie to kielich pocieszenia, ale wielkiej goryczy. Czuję potrzebę, aby jakaś kochająca dusza wypiła z niego przynajmniej kilka kropli. Wezwałem więc Ciebie, abyś go przyjęła i dzieliła ze mną mój ból. I zapewniła mnie, że nie pozostawisz mnie samego w tak ogromnym opuszczeniu. Ach tak, mój udręczony Jezu, wypijemy razem kielich Twojej goryczy. Będziemy cierpieć Twój ból, a ja nigdy nie odejdę od Twojego boku. I cierpiący Jezus, zapewniony przeze mnie, popada w śmiertelną agonię, znosi taki ból, jak nigdy przedtem nie był widziany ani odczuwany. A ja, nie mogąc tego wytrzymać i chcąc okazać mu współczucie oraz przynieść mu ulgę, mówię do niego: Powiedz mi, dlaczego jesteś taki smutny, cierpiący i samotny w tym ogrodzie i w tej nocy? Jest to ostatnia noc twojego życia na ziemi. Pozostało ci zaledwie kilka godzin do rozpoczęcia twojej męki. Myślałam, że znajdę przynajmniej twoją niebieską mamę, kochającą Magdalenę i wiernych apostołów. Natomiast znajduję ciebie.
Samotnego, pogrążonego w smutku, który zadaje Ci okrutną śmierć i nie pozwala Ci umrzeć. O moje dobroci i moje wszystko, nie odpowiadasz mi. Przemów do mnie, ale wydaje mi się, że brak Ci słów. Tak wielki jest smutek, który Cię dręczy. Ale, o mój Jezu, to Twoje spojrzenie pełne światła, ale cierpiące i badawcze, które wydaje się, jakby szukało pomocy. Twoje pobladłe oblicze, Twoje wargi spierzchnięte z miłości, Twoja boska osoba, która drży cała od stóp do głów. Twoje serce, które uderza mocno, mocno, a te uderzenia poszukują dusz i wywołują takie duszności, że wydaje się, że w każdej chwili możesz wydać swoje ostatnie tchnienie. Wszystko to mówi mi, że jesteś sam i dlatego potrzebujesz mojego towarzystwa. Oto jestem. O Jezu, cała dla Ciebie i razem z Tobą. A co więcej, nie mam serca, żeby patrzeć na Ciebie porzuconego na ziemi. Biorę Cię w swoje ramiona i przytulam Cię do swojego serca. Chcę policzyć jedno po drugim Twoje zmartwienia, jedna po drugiej zniewagi, które stają przed Tobą, aby przynieść Ci ulgę we wszystkim. Zadośćuczynienie za wszystko i przynajmniej jedną moją radość za wszystko. Ale, o mój Jezu, gdy Cię trzymam w swoich ramionach, Twoje cierpienia się wzmagają. Życie moje. Czuję ogień płynący w Twoich żyłach i czuję, jak Twoja krew się gotuje i chce rozerwać żyły, aby się wydostać. Powiedz mi, miłości moja, co robisz? Nie widzę biczy, ani cierni, ani gwoździ, ani krzyża, a jednak gdy kładę głowę na Twoim sercu, czuję, że okrutne ciernie przekłuwają Twoją głowę, że bezlitosne bicze nie oszczędzają Ci żadnej cząstki wewnątrz i na zewnątrz Twojej boskiej osoby.
I że Twoje ręce są bardziej sparaliżowane i powykręcane, niż gdyby były przebite gwoździami. Powiedz mi, moja słodka dobroci, kto ma taką moc również w Twoim wnętrzu, żeby Cię dręczyć i sprawiać, że przechodzisz tyle śmierci, ile jest udręk, jakie Ci zadaję. Ach, wydaje się, że błogosławiony Jezus otwiera swoje słabe i umierające usta i mówi do mnie: Córko moja, chcesz wiedzieć, kto mnie dręczy bardziej niż sami oprawcy? A raczej udręki oprawców są niczym w porównaniu z tym. Jest to odwieczna miłość, która chcąc mieć pierwszeństwo we wszystkim, sprawia, że cierpię wszystko naraz, a w najbardziej intymnych miejscach każe mi cierpieć to, co oprawcy każą mi przecierpieć stopniowo. Ach, córko moja, to miłość całkowicie dominuje nade mną i we mnie. Miłość jest dla mnie gwoździem. Miłość jest dla mnie biczem. Miłość jest dla mnie koroną z cierni. Miłość jest dla mnie wszystkim. Miłość jest moją nieustającą męką, podczas gdy męka zadawana przez człowieka jest tylko czasowa. Ach, córko moja, wejdź w moje serce, przyjdź, żeby się rozpłynąć w mojej miłości. I tylko w mojej miłości będziesz mogła zrozumieć, jak bardzo cierpiałem i jak bardzo Cię kochałem, oraz nauczysz się mnie kochać i cierpieć tylko z miłości. O mój Jezu, skoro wzywasz mnie do wnętrza swojego serca, żeby pokazać mi, co miłość kazała Ci przecierpieć, to ja do niego wchodzę. A gdy wchodzę, widzę cuda miłości, które koronuje Twoją głowę nie materialnymi cierniami, ale cierniami z ognia, które biczują Cię nie biczami z powroza, ale biczami z ognia, która przybija Cię do krzyża nie gwoździami z żelaza, ale gwoździami z ognia.
Wszystko jest ogniem, który przenika nawet do Twoich kości i szpiku. Ale przemieniając całe Twoje najświętsze człowieczeństwo w ogień, zadaje Ci śmiertelne cierpienia. Na pewno daleko większe niż sama męka. I przygotowuje kąpiel miłości dla wszystkich dusz, które zechcą się oczyścić i zdobyć prawo córek miłości. O miłości bez granic! Czuję, że jestem niczym wobec takiego ogromu miłości i widzę, że aby móc wkroczyć do miłości i ją zrozumieć, cała powinnam się stać miłością. O mój Jezu, ja nią nie jestem. Ale skoro Ty pragniesz mojego towarzystwa i chcesz, abym wniknęła w Ciebie, proszę Cię, spraw, abym się stała w pełni miłością. Dlatego proszę Cię, abyś ukoronował moją głowę i każdą moją myśl koroną miłości. Błagam Cię, o Jezu, abyś biczował moją duszę, moje ciało, moje władze duchowe, moje odczucia, moje pragnienia, moje uczucia, w sumie wszystko biczami miłości, abym we wszystkim była biczowana i pieczętowana miłością. Spraw, o nieskończona miłości, aby nie było we mnie niczego, co by nie brało życia z miłości. O Jezu, ośrodku wszelkiej miłości, błagam Cię, abyś przybił moje ręce i moje stopy gwoździami miłości, tak, abym całkowicie przeszyta miłością, miłością się stała. Miłość zrozumiała, w miłość się przyoblekła i miłością się odżywiała. Niech miłość zachowa mnie całkowicie przybitą w Tobie, tak, aby żadna rzecz wewnątrz i na zewnątrz mnie nie miała odwagi odwrócić i oderwać mnie od miłości. O Jezu! Teksty uzupełniające zaczerpnięte z dziennika Luizy Piccarrety.
Z obawy, że mogłam się sprzeciwić woli swojego godnego uwielbienia Jezusa, poczułam się cała przygnębiona i strapiona. Modliłam się, żeby mnie uwolnił i mówiłam: Panie, zmiłuj się nade mną. Czyż nie widzisz, w jakim niebezpieczeństwie się znajduję? Czy to możliwe, że ja, nikczemny robak, ośmielam się sprzeciwić Twojej świętej woli? A w dodatku, cóż dobrego mogłabym znaleźć i w jaką przepaść mogłabym wpaść, gdybym się oddzieliła od Twojej woli? Kiedy to mówiłam, błogosławiony Jezus poruszał się w moim wnętrzu i światłem, które mi wysyłał, zdawało się, że mówił do mnie. Nigdy niczego nie rozumiesz. Ten stan był ofiarą. Kiedy złożono cię w ofierze za Corato, ty to przyjęłaś. Cóż złego jest w Corato? Czyż nie ma buntu stworzenia wobec Stwórcy między kapłanami i świeckimi, między partiami i partiami? Twój niezmierzony stan buntu, twoja obawa i twoje boleści były pokutą. I ten stan pokuty ja znosiłem w Getsemani, kiedy powiedziałem: jeśli to możliwe, oddal ode mnie ten kielich, ale nie moja, lecz Twoja wola niech się stanie. Podczas gdy w przeciągu całego swojego życia pragnąłem go tak bardzo, że aż czułem się wyniszczany. Biedna córko, czy jest to dla ciebie bardzo trudne? Spotkał cię mój własny los. Ja byłem stale taki sam, zespolony w jedno z Trójcą Przenajświętszą. Miłowaliśmy się nawzajem wieczną i nierozerwalną miłością. A jednak, jako ofiara, pokryty wszelkimi nieprawościami ludzi, na zewnątrz byłem odrażający wobec boskości, tak, iż sprawiedliwość Boża nie oszczędzała mnie w niczym. Była nieubłagalna, a nawet mnie opuściła.
Ty nadal jesteś przy mnie taka sama. A ponieważ przyjęłaś stan ofiary, to w obliczu sprawiedliwości Bożej z zewnątrz ukazujesz się pokryta grzechami innych. To dlatego powiedziałem Ci te słowa. Ty jednak się uspokój, bo ja nadal Cię kocham. Modlitwa dziękczynna na zakończenie każdej godziny. Mój uwielbiony Jezu, zawołałeś mnie w tej godzinie swojej męki, abym Ci dotrzymał towarzystwa, i ja przybiegłem. Zdawało mi się, że słyszę Cię jak w udręce i boleści się modlisz. Składasz zadośćuczynienie, cierpisz oraz upraszasz o zbawienie dusz najbardziej wzruszającymi i wymownymi słowami. Starałem się towarzyszyć Ci we wszystkim, a ponieważ muszę Cię teraz opuścić, żeby się zająć swoją pracą, czuję się w obowiązku powiedzieć Ci dziękuję i błogosławię Cię. Tak, o Jezu, to dziękuję. Powtarzam Ci tysiąc tysięcy razy i błogosławię Cię za wszystko, co uczyniłeś i przecierpiałeś za mnie i za każdego. Dziękuję Ci i błogosławię Cię za każdą kroplę krwi, którą przelałeś, za każdy oddech, za każde uderzenie serca, za każdy krok, słowo, spojrzenie, gorycz i upokorzenie, którego doznałeś. Wszystko, o mój Jezu, zamierzam oznaczyć moim dziękuję Ci i błogosławię Cię. Tak, o Jezu, spraw, aby z całej mojej istoty płynął ku Tobie nieprzerwalny potok dziękczynienia i błogosławieństw, tak, abym mógł ściągnąć na siebie i na wszystkich potok Twoich błogosławieństw i Twoich łask. Och Jezu, przytul mnie do swojego serca i swoimi najświętszymi rękami oznacz każdą cząstkę mojej istoty Twoim błogosławię Cię, tak aby nie mogło wypłynąć ze mnie nic prócz nieustannego hymnu na Twoją część. Amen.
Jesus, Amor Meus, crucifixus.